Kąt ostry rombu ma miarę sześćdziesięciu stopni, a bok tego rombu ma długość równą cztery. Oceń prawdziwość zdań, prawda czy fałsz. Krótsza przekątna dzieli ten romb na dwa trójkąty równoboczne. Naszkicujmy sobie taki romb, naszkicujmy go sobie jako równoległobok, ale ze wszystkimi bokami takiej samej długości, no bo taka jest własność rombu. Widzimy, że kąt ostry, czyli ten, ma sześćdziesiąt stopni. Wiemy, że bok tego rombu ma długość cztery centymetry, czyli tu mamy cztery centymetry i tu mamy cztery centymetry. I pytają nas, czy krótsza przekątna dzieli romb na dwa trójkąty równoboczne. Czyli mamy krótszą przekątną tutaj. No i czy faktycznie to są dwa trójkąty równoboczne? Widzimy, że tutaj jest sześćdziesiąt stopni i skoro ten bok jest równy temu bokowi, no to logika podpowiada, że te kąty również muszą mieć taką samą miarę. Pamiętaj, jeżeli mamy trójkąt równoramienny, czyli ma równe ramiona, to kąty przy tych ramionach również muszą mieć taką samą miarę. I jak wyliczymy miary tych kątów? W całym tym trójkącie musi być w sumie sto osiemdziesiąt stopni. Czyli musimy wykonać działanie sto osiemdziesiąt stopni minus sześćdziesiąt stopni, czyli minus ten kąt, który już mamy, i to musimy podzielić na dwa. Czyli mamy sto dwadzieścia stopni podzielone na dwa, to daje nam sześćdziesiąt stopni, czyli każdy ten kąt ma sześćdziesiąt stopni, czyli skoro trójkąt ma trzy kąty sześćdziesiąt stopni, to jest to trójkąt równoboczny. I ten drugi trójkąt będzie taki sam, czyli tu też mamy sześćdziesiąt stopni i tu też mamy boki po cztery centymetry, więc jest to zdanie prawdziwe. I teraz pytanie drugie. Pole tego rombu jest równe osiem pierwiastków z trzech centymetrów kwadratowych. Jak najszybciej policzyć w tym przypadku pole rombu? Okazuje się, że nawet nie musisz znać wzoru na pole rombu. No bo skoro wiemy, że ten romb składa się z dwóch trójkątów równobocznych, no to wystarczy policzyć pole jednego trójkąta równobocznego i pomnożyć to razy dwa. Czyli mamy pole trójkąta równobocznego ma wzór a kwadrat pierwiastka z trzech przez cztery. Wiemy, że bok naszego trójkąta równobocznego jest równy cztery, czyli mamy cztery kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery, szesnaście pierwiastka z trzech przez cztery, szesnastkę możemy podzielić przez cztery, czyli mamy cztery pierwiastki z trzech, więc skoro mamy dwa takie trójkąty równoboczne, to pole rombu będzie równe dwa razy cztery pierwiastki z trzech, czyli mamy osiem pierwiastków z trzech centymetrów kwadratowych, czyli to również jest zdanie prawdziwe.